Hey guys, America is great again! Yeah! Jest dopiero wczoraj były wybory, a już dzisiaj u mnie trawa bardziej zielona rośnie. Tak, bo because Donald od razu wdrożył swoje obietnice. Kukurydza u mnie taka wielka zaczęła rosnąć, że już nie widać Statuy Wolności nawet. Yeah! Of course widać tylko elektryczne samochody. Jak odsuniesz kukurydzę, to dużo i w kukurydzy mój elektryczny traktor. Yes, because wszystko u mnie na farma jest elektryczne teraz. Traktor elektryczny, kombajn elektryczny i żona elektryczna. Też strzelba też jest elektryczna, because teraz now jest wszystko elektryczne. This is America, great again. So, have a nice days, guys. Значит, потому что, дорогие друзья, хорошего tego, хорошего, no, всего хорошего, <laughs> да. Спасибо и na razie. <laughs> Yes, America is great again, yeah.